No tak, witajcie kochani, wesołych świąt. Mamy dzisiaj fajny obiadek, ziemniaczki z Polski, taki gulasz z papryką, z dużą ilością cebuli, do tego brukselka, marcheweczka z Polski, pomarańcze, nie wiem skąd. I tak to wszystko wygląda i życzymy Wam smacznego. Mówił do Państwa Artur Głowacki, 661 03 i 4 ósemki. Do zobaczenia.